Cześć, z tej strony Dawid Zieliński, witam Cię w dzisiejszym wideo. Wczoraj rozmawialiśmy o lejkach sprzedaży, powiedziałem, co to jest i dlaczego warto je stosować w Twoim biznesie. Dzisiaj trochę pobawimy się liczbami w Excelu, zobaczysz, na co zwracać uwagę i też pokażę Ci, żebyś nie wpadł w taką pułapkę, w którą wpadają często osoby, które słyszą o idei lejka sprzedaży i zaczynają sobie po prostu życie komplikować. Dlatego pokażę Ci prosty lejek, na którym się skupić. Pokażę Ci, w jaki sposób obliczyć, kiedy taki lejek się opłaca, gdzie powinieneś coś zmienić, gdzie powinieneś usprawnić jaki etap w swoim lejku. Także zapraszam do dzisiejszego wideo. Ok, to zaczynamy. Teraz pokażę Wam lejek, który jest bardzo prosty tak naprawdę i praktycznie każda osoba, która prowadzi marketing, z takiego lejka korzysta. Czyli mamy na przykład reklamę z Facebook Ads, czyli z Facebooka i mamy jakąś stronę opt-in, czyli osoba się zapisuje, żeby pobrać na przykład jakąś checklistę, albo załóżmy jakiegoś e-booka, czy może jakiś przewodnik, jakiś mini kurs i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo prosty lejek, który pomaga nam po prostu zdobyć dane kontaktowe jak imię, e-mail, może nazwisko, może numer telefonu i tak naprawdę to powoduje, że budujemy swoją taką bazę mailową głównie na samym początku. Ale osoby, które tak spojrzysz, jak patrzą na ten lejek, to widzisz, że on tak naprawdę nie zarabia do końca, jeżeli chodzi na samym etapie takim początkowym, bo ty musisz wydać te pieniądze na Facebook Ads, czyli na reklamy Facebooka, no i w zamian dostajesz e-mail. Ale załóżmy, że do takiego lejka sprzedaży, tutaj mamy przykład drugiego, już bardziej rozbudowanego lejka, dajesz oto, czyli one time offer, taką stronę sprzedażową, gdzie proponujesz jakiś produkt za 17, 27, 47, 97 zł jednorazowo, dlatego że ktoś ci zaufał i zostawił swojego maila, swoje dane kontaktowe, to ty mu dajesz jakiś produkt naprawdę w atrakcyjnej cenie. Czyli musi być to produkt, który normalnie, jeżeli kosztuje na przykład 197 zł, to ty dajesz 100 zł zniżki na taki produkt z racji tego, że ta osoba ci już zaufała. Tak? I jeżeli zobaczysz, że jeżeli tutaj ktoś się wejdzie z reklam i zapisze się na maila, zostawi maila, zapisze się na taki opt-in, to jeżeli jakaś osoba kupi twoje OTO, twój produkt ten jednorazowy, to w jakiś sposób te pieniądze, które są przeznaczone na reklamę, ci się zwrócą. A jeśli chcesz iść dalej o krok, to możesz sobie rozbudować taką stronę lądowania o kolejną ofertę. Czyli załóżmy, że mamy jeszcze raz reklamę, mamy tą stronę zapisu, ktoś kupił ofertę pierwszą i tylko i wyłącznie jeżeli kupił tą ofertę pierwszą, to zobaczy ofertę numer 2. Czyli załóżmy na przykładzie, jakbym chciał robić taki lejek sprzedaży dla osób, jeżeli chodzi o reklamę z Facebooka, to taka reklama by opisywała na przykład poznaj 10 najczęściej popełnianych błędów przez osoby, które robią reklamę na Facebooku. I tutaj ten opt-in nawiązywałby właśnie do tych 10 błędów i to by była taka checklista, którą jak osoba poda maila, to może ją pobrać i sprawdzić, czy tych błędów nie popełnia. Jeżeli ktoś pobierze i tylko jeżeli ktoś pobierze, to na stronie, zamiast strony dziękuję od razu pojawi się oferta. Czyli na przykład jak zrobić taki reklamę typowo pod webinar. Czyli pokazuję krok po kroku za 17 zł, czyli załóżmy w cenie kawy, że jak prawidłowo ustawić reklamę pod webinar, żeby mieć tą konwersję na przykład na stronie lądowania na poziomie 30% i żeby te pozyskanie leadów, które zapisują się na webinar, był stosunkowo tani. I taka osoba, jeżeli ona kupi na przykład ten krótki kurs za 17 zł, to wtedy pojawia im się na przykład oferta, w tym przypadku konsultację załóżmy ze mną już osobiście na załóżmy promocję, dajmy tutaj, że kup jedną godzinę takiej konsultacji, to drugą otrzymasz gratis. Plus jeszcze mogę dodatkowo dać jakieś bonusy, czyli na przykład zapis do grupy na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Czyli to by był taki prosty lejek, jeżeli chodzi o biznes, jeżeli chodzi o reklamy na Facebooku. Tak? I teraz zobaczmy, jak to się może przedstawiać w liczbach, żeby Wam się taki lejek opłacał. Na początku, jeżeli nie robiliście jeszcze reklamy na Facebooku, to prawdopodobnie nie macie jeszcze takich danych, żeby oszacować, ile osób na przykład, które zobaczą taką reklamę, ile osób przejdzie na Waszą stronę lądowania. Tych danych jeszcze nie posiadacie. Czyli na samym początku tak naprawdę w pewien sposób musicie sobie wyobrazić, może też zasymulować, jakby to wyglądało w Waszym przypadku. Czyli załóżmy, że mamy na reklamę 500 zł i jak myślicie, ile jesteście w stanie przy takiej reklamie za 500 zł spowodować przejść na Waszą stronę lądowania? Załóżmy, że przy 500 zł jesteśmy w stanie wygenerować takich przejść 1000. Oczywiście jest to symulacja, dlatego po prostu będziecie musieli gdzieś to zweryfikować w przyszłości. I załóżmy, że taka strona lądowania, że jak 1000 osób przejdzie, to 30% na tej stronie lądowania tak naprawdę się zapisze. Czyli dano to tak zwanych 300 leadów, czyli 300 osób, które zostawiły swój kontakt, czyli średnio nasz koszt pozyskania leada będzie złoty 67. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie proste lejki sprzedaży, na których ponownie radzę, żeby się na nich skupić na samym początku, to interesują nas dwie zmienne. Czyli jest to koszt pozyskania leada i tak naprawdę średnia wartość koszyka. I tutaj zasada jest bardzo prosta. Jest to bardzo prosta matematyka. Jeżeli koszt pozyskania leada jest większy od średniej wartości koszyka, to znaczy, że twój lejek jeszcze do końca nie działa. Jeżeli twój koszt pozyskania leada jest mniejszy od średniej wartości pozyskania koszyka, to znaczy, że twój taki ten lejek sprzedażowy po prostu działa. I tutaj od razu zaznaczam, że jeżeli wyjdziesz z takiego lejka początkowego na 0, to powinieneś naprawdę świętować, bo jest to lejek, który już działa. Czyli jeżeli twój lejek wychodzi na 0, to jest lejek, który działa. Dlaczego? Ponieważ ileś wydałeś na reklamę i tak naprawdę pozyskanie nowego kontaktu i potencjalnych klientów, żeby im później sprzedawać kolejne produkty, tak naprawdę ciebie nic nie kosztuje. Jest to kontakt, który zyskałeś za 0 złotych. Dlatego dąż do tego, żeby ten pierwszy taki lejek sprzedaży po prostu równał się 0 złotych zysku i wtedy dzięki temu masz darmowe leady, darmowe kontakty. I teraz załóżmy, że chciałbyś zbudować taki lejek na początku, dlatego tutaj zrobiłem takie trzy fazy, bo nie rób od razu wszystkiego naraz, żebyś nie stracił na przykład 3 miesiące czy 2 miesiące, jak to niektórzy robią, żeby zbudować cały lejek, bo będziesz tworzył tak naprawdę może to oto jeden, czyli one time offer pierwsze, one time offer drugie, będziesz tworzył opt-in, stworzysz face reklamy i chcesz to ruszyć za jednym zamachem, żeby to wszystko sprawdzić, jak działa. Ale wyobraź sobie sytuację, że masz zrobione oto 2 całkiem fajnie, masz zrobione oto 1 też prawdopodobnie całkiem fajnie i zajęło ci to 3 miesiące, 4 miesiące, uruchamiasz i okazuje się, że tak naprawdę na opt-in, czyli na tą stronę lądowania, praktycznie nikt się nie zapisał. Czyli poświęciłeś bardzo dużo czasu na tworzenie tej oferty, a w tym samym czasie mogłeś stworzyć stronę lądowania, która naprawdę dobrze konwertuje. Czyli skupiłbyś się na stronie lądowania, puściłbyś taką reklamę i zobacz sobie, jak ta strona lądowania zadziała, w jaki sposób będzie ci konwertowała. I później w międzyczasie możesz stworzyć oto jeden. Jak już zrobisz oto jeden, od razu to uruchom, nie czekaj na to, aż stworzysz oto dwa, czyli uruchom, zobacz, jak ona działa, czy może potrzebuje optymalizacji, czy powinieneś coś zmienić, czy powinieneś coś dodać, czy może zmienić cenę.
I w międzyczasie, jak to sprawdzasz, to możesz sobie tworzyć OTO 2. Czyli nie czekaj, aż wszystkie te elementy lejka sprzedaży stworzysz, tylko stworzysz jeden etap, uruchom, sprawdź. Stworzysz drugi etap, uruchom, sprawdź. Stworzysz trzeci etap, uruchom, sprawdź. Tak? I załóżmy tak jak na samym początku, że widzisz, że my tutaj sprawdzamy, że był taki wydany budżet i tyle osób się zapisało. Jak widzisz, twoje OTO gdzieś wiesz, masz w głowie, że to będzie 17 zł produkt i na przykład jakaś konsultacja czy jakiś dodatkowy kurs za 197 zł. Na dzień dzisiejszy, tak jak zaczynasz, to masz tylko sam stronę landing page. I wychodzi na to, że po prostu masz 300 leadów, 30%, 30% strona lądowania to już jest ok wynik, chociaż dążyłbym do 40% zwyż. Tak? I jeżeli chodzi o to, stworzyłeś sobie może już pierwszy produkt i chcesz go sprawdzić i się okazało, że masz na tym oto 10% konwersji, a to znaczy, że za każde 300 osób, tak, że na każde 100 osób, które zostawiły twoje dane kontaktowe, maila, czy może telefon i tak dalej, że jeszcze dodatkowo 30 osób zakupiło twój produkt za 17 zł. I to ci daje już na przykład zysk na poziomie 510 zł. I jak widzisz, końcowy wynik, czyli koszt na leada jest tańszy od średniej wartości koszyka. Czyli ten lejek, on już będzie działał. On już fajnie działa, ponieważ już za 0 zł pozyskujesz kontakt. I dodatkowo za każdą osoba, która się zapisze, jeszcze dodatkowo 3 grosze wpada do twojego portfela. Tak? I wtedy załóżmy, że chcesz jeszcze poprawić tutaj, uruchomiłeś ofertę drugą i ta druga oferta, ona na przykład konwertuje na poziomie 4%. Czyli że 4% z tych osób, które zobaczyły oto jeden, jeszcze zakupiły, w tym przypadku to jest jedna osoba. Czyli średnio wychodzi, że teraz już na każdą osobę, która wchodzi na stronę opt-in, która się zapisuje na każdego leada, zarabiasz 69 groszy. Także jest to już bardzo fajny lejek sprzedaży, który powoduje, że zarabiasz na każdym kontakcie, który zapisuje się na twoją listę mailową. Czyli zobacz, jaką masz sytuację, że nie dość, że masz kontakt, który jest za darmo, to jeszcze na nim zarabiasz. I oczywiście, żeby dojść do takiej sytuacji, to na samym początku, jak będziesz próbować, tak, stworzyć taki lejek, to te liczby one będą troszeczkę inne. No i zobacz, na przykład jeżeli będziesz na poziomie miał 20% taką stronę zapisu, to wszystko się zmienia i na przykład jesteś na dzień dzisiejszy na 80 groszy na minusie, czyli nie pokrywa ci się koszt pozyskania takiego leada z tą zyskiem, który ci cały ten lejek sprzedaży przynosi. Ale oczywiście trzeba od czegoś zacząć, tak? Czyli nawet nie spodziewaj się, że pierwszy lejek, który uruchomisz, on ci będzie dawał zyski, bo to mało kiedy się zdarza, a po prostu możesz stwierdzić, że to nie działa. Nie, to działa, tylko musisz odpowiednio później manipulować tymi liczbami, żeby po prostu dojść do zysku. I załóżmy, że uruchomiłeś pierwszą kampanię już z samym takim lejkiem, tak? Tutaj mamy drugą zakładkę i dostałeś takie wyniki, że zasięgi reklam, które osiągnąłeś przy budżecie 500 zł, to jest 50 tysięcy. I przejść na Twoją stronę lądowania miałeś 1000, czyli taki średnia reklama, jak ktoś zobaczy reklamę, to średnio 2% przechodzi na stronę lądowania po zobaczeniu reklamy. I teraz mamy przejście na stronę lądowania, kosztuje nas 50 groszy. I teraz załóżmy, że z 1000 osób, które przeszły na tą stronę, że masz statystyki, bo to już tutaj operujemy na danych rzeczywistych, czyli te, które uzyskałeś po uruchomieniu kampanii, że masz 300 leadów, czyli 300 osób zapisało się na Twoją listę mailową. Czyli to nam daje CTR, czyli click-through rate, czyli skuteczność Twojej strony lądowania na poziomie 30%. Tak? I dalej mamy, czyli mamy koszt na leada, zostaje nam złoty 67. I teraz patrząc już na twarde dane, że masz takich sprzedaży, jeżeli chodzi o ten produkt za 17 zł 18, tak? I z tych 18, czyli ilość osób, które zakupiły do ilości osób, które się zapisały, wynosi 6%. Czyli to nam daje sumę 306 zł. I teraz wyobraź sobie, że masz już produkt drugi i twój produkt to jest 197 zł i taką osób, które kupiły ten produkt, masz jedną osobę po prostu. Czyli ilość osób, które kupiły twój produkt do ilości osób, które go zobaczyły, daje nam taki skuteczność na poziomie 5,56%. I w tym przypadku widzisz, że nawet przy takich liczbach jesteś w stanie tutaj wyciągnąć 1 grosz na każdego nowego pozyskanego klienta, co jest skutecznym lejkiem sprzedaży, pamiętaj. No okej, ale to są twarde dane. No ale załóżmy, że tak sobie sprawa nie wygląda fajnie, czyli tak naprawdę tutaj sprzedałeś 0, tutaj sprzedałeś tak naprawdę 5, tak? A ilość osób, które pozyskałeś to jest 200.
I teraz to, co ja proponuję, i załóżmy, że ilość osób, która przeszła, to jest 500. Tutaj stworzyłem też dla Ciebie coś takiego jak symulację, czyli mamy te twarde dane, które za pierwszym razem uzyskałeś już po uruchomieniu reklamy i załóżmy, że chcesz sprawdzić, co tak naprawdę możesz poprawić. Jeśli to poprawisz, jak to wpłynie na cały ten lejek. Bo jak widzisz, przy takich liczbach już mamy, że jesteś tak naprawdę 4,15 groszy stratny na każdym pozyskanym leadzie. Czyli ten lejek to jest taki, który możesz się spodziewać za pierwszym razem, że no, nie jest on dochodowy i tak naprawdę nie wychodzisz na zero przy pozyskiwaniu kontaktów. A pamiętaj, że naszym celem, tutaj cały czas powtarzam, jest, żeby wyjść na zero. Jeżeli zarabiasz, to super, a jeżeli jesteś na zero, to też możesz śmiało świętować. Ok? I przypiszmy te liczby, które tutaj mamy. Na żółto zaznaczyłem dla Ciebie te pola, które po prostu możesz edytować, reszta jest na zasadzie formuły. Czyli mamy tutaj 50 tysięcy, przypiszmy sobie te liczby, czyli tutaj mamy 1%, tutaj mamy 20%, tutaj mamy 500, 100, 5, na poziomie 5, tu mamy 7, 85, tutaj mamy 0. Ok? Czyli jesteśmy na tym samym pułapie. I jeżeli masz takie twarde dane, widzisz, że jesteś stratny, to symulacja jest dla Ciebie po to, żebyś się po prostu pobawił tymi liczbami. Czyli załóżmy, że masz zasięg 50 i teraz mamy CTR B przez A, czyli to jest click-through rate, czyli kolumny B do kolumny A. Czyli jak skuteczna jest Twoja reklama, jeżeli chodzi o klikalność, takie przejścia na stronę. Mogę Ci śmiało powiedzieć, że 1 to jest ogólnie słaby wynik, dążyłby tutaj raczej do poziomu 3%. 3% jest jak najbardziej osiągalny, dlatego w miarę praktyki do tego poziomu możesz spokojnie dojść. Ale załóżmy, że damy 2%, czyli coś takiego, gdzie po kilku próbach powinno Ci się udać osiągnąć. Czyli mamy, że zwiększyła nam się 2% ta skuteczność naszej reklamy, jeżeli chodzi o przejście na stronę lądowania. No i dzięki temu na naszą stronę lądowania przy takim zasięgu mamy 1000 osób. Tak? Przy 1000 osób mamy skuteczność, załóżmy, nasza strona ma 20%, czyli wtedy mamy 200 leadów pozyskanych, koszt na lead 2,5.
OK. I wychodzi, że jesteśmy na 1,65. I tak jak patrzymy na te liczby, czyli nasza suma, jeżeli chodzi o końcowy wynik, to jest złoto 65 groszy. I teraz spójrzmy sobie na te liczby i pomyślmy, co tak naprawdę tutaj można poprawić. No, jeżeli mamy to 2%, to już jest w miarę ok, ale wiemy, że możemy dobić do 3%, czyli musimy popracować nad naszą reklamą na pewno. Spójrzmy dalej. Kolejny etap jest skuteczność strony lądowania, czyli mamy 20%. 20% strony lądowania to nie jest rewelacyjny wynik. I tutaj też śmiało nad tym można popracować. Sprzedaż na poziomie 5% już na stronie pierwszego produktu. Tutaj też śmiało można popracować. Nie jest to może najgorszy wynik, ale do tych 10 można według mnie dobić. Przy produkcie pamiętajmy za cenę 17 zł. I to jest osoba, która jest już zainteresowana naszym produktem, tak? Bo w jakiś sposób, ponieważ pobrała nasz lead magnet. No ale zobaczmy tutaj, no wiadomo, że nasze jest 0, bo po prostu zbyt mało osób zobaczyło nasz produkt drugi, żeby w ogóle go kupić. Ale załóżmy tak, dobra, jeżeli mamy 2%, no powiedzmy, że jeszcze na samej reklamie, tak może za bardzo się nie znam, nie wiem co tutaj poprawić, no ale może po prostu zmienię tytuł na stronie lądowania. I załóżmy, że po zmianie takiego tytułu udało nam się osiągnąć na poziomie 30% skuteczność, czyli na każde 100 osób 30 osób zapisuje się na stronę lądowania. To nam daje też 300 leadów. No ale dalej widzimy, że tylko jest 15 sprzedaży i dalej nam się to nie spina, bo ten lejek no jeszcze 82 grosze traci. Tracimy na każdym pozyskanym kontakcie, ale już jesteśmy bliżej, jest lepiej, tak? A co by się stało, jakbyśmy na przykład poprawili skuteczność naszej strony lądowania do powiedzmy 7%? No widzimy, że już jesteśmy bliżej. Jesteśmy na poziomie 7%, czyli mamy 0,48 groszy, minus 0,48 groszy. Ale na 21 osób, jeżeli bym proponował konsultację i dałbym do tego bonusy, załóżmy dodamy jeszcze dodatkowe bonusy, że jak ktoś weźmie konsultację, to zrobimy dla niego na przykład wcześniej analizę jego firmy, jak działa marketingowo, to myślę, że taka osoba mogłaby się skusić, żeby kupić dodatkową taką konsultację. I załóżmy, że nasza skuteczność jest na poziomie 6%. Jak mamy 6% skuteczności, to taka osoba kupi produkt, czyli na produkt drugi. Jak widzimy, już taki lejek powoduje, że jesteśmy do przodu. Dlatego ważne jest, żeby się tymi liczbami trochę pobawić. Też w opisie poniżej podzielę się z tym kalkulatorem takim, jeżeli chodzi o ten prosty lejek sprzedaży. Tylko pamiętaj, żeby go dostosować do siebie. To jest przykład. Nie traktuj go jak po prostu czarne na białym, że tak musi być. To jest przykład, żebyś bardziej się tym pobawił i ciebie zainspirował, żeby stworzyć coś pod siebie, pod swój biznes, tak? Bo jak widzisz, to jest przykład samego lejka, który ma opt-in, który ma produkt 1, produkt 2. A może twoim lejkiem nie będzie taki lejek sprzedaży właśnie, tylko będzie, że będzie reklama Facebooka, będzie webinar i na tym webinarze sprzedajesz, albo na przykład ktoś się zapisuje na dodatkową rozmowę telefoniczną i w trakcie tej rozmowy telefonicznej sprzedajesz po prostu swój produkt. Czyli dostosuj swój lejek sprzedaży, dostosuj taki arkusz kalkulacyjny pod siebie. Jest to bardziej dla Ciebie inspiracja, żeby pokazać, w jaki sposób liczyć, na co zwracać uwagę. I pamiętaj, jeżeli dopiero zaczynasz, jeżeli chodzi o taki lejek, to zrób pewne założenia. I nie czekaj, aż zbudujesz każdy element takiego lejka, tylko zbudujesz pierwszy element, spróbuj. Zobacz, czy działa, czy nie. I w międzyczasie po prostu możesz budować kolejne elementy, tak? Ale nie czekaj, aż zbudujesz wszystko, bo to ci może zająć zbyt dużo czasu i tak naprawdę w tym czasie możesz optymalizować już pierwsze, wcześniejsze kroki. Czyli zacznij od symulacji takiej, jeżeli nie masz danych twardych, jak na przykład twoja strona lądowania daje efekty, jeżeli jeszcze nie masz takiej strony lądowania. A jeżeli masz, no to po prostu wypełnij tutaj te dane w tym pierwszym formularzu, jeżeli chodzi o te pierwsze dwa wiersze. Pamiętaj, żeby uzupełniać te, które są na żółto, bo reszta to jest po prostu są formuły. Jeżeli masz takie już dane, to możesz sobie za pomocą symulacji sprawdzić, jakby to wyglądało, jakbyś popracował i podniósł na przykład skuteczność jakiejś strony. Także na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że usiądziesz do tego arkusza, pobawisz się nim, stworzysz swój sam stworzysz taki arkusz. No i widzimy się w następnym wideo. Cześć!